Cześć moi drodzy, kolejny dzień, kolejny odcinek na norweskiej ziemi. Zapraszam was serdecznie do oglądania. Jadę za Kingą i Czarkiem. Jedziemy czterysta kilometrów na północny zachód Norwegii do niesamowitych miejsc, do przepięknych widoków. Wszystko wam pokażę, ponagrywam, bo będzie co pokazywać. Pogodę na jazdę mamy wręcz fenomenalną. Jest ciepło, nie wieje tak wcale mocno, no i dzisiaj ma nie padać. Ale już teraz są zapierające dech widoki, a to dopiero początek wyprawy. O nie, tylko nie to. Jedziemy na autostradzie i coś takiego może oznaczać tak naprawdę tylko i wyłącznie jakąś stłuczkę, jakiś wypadek. Mm, niedobrze, niedobrze. Dobra, to żadna stłuczka, żaden wypadek, po prostu pasy się zwężają w jeden, a że bardzo dużo osób jedzie, bo teraz jest piątek i na weekend chcą pojechać w piękne miejsca, no to się robią takie zatory. A nagram wyspa i bardzo ładny mostek. I dojeżdżamy powolutku. Czy widać skocznie, czy widać skocznie? No tak słabo, ale jest po prawej stronie tam na górze. Dojeżdżamy do Lillehammer, czyli miejscowość, gdzie Adam Małysz oddawał swego czasu przepiękne skoki. O, teraz widać przez moment skocznię. Także Lillehammer, moi drodzy. dwadzieścia pięć i pół korony dziewięćdziesiąt pięć, czyli dziewięć czterdzieści za litr.
My name is John. I travel all around the Europe in my beautiful van. My life is full of amazing experiences. Every day in another place, I searching for gold treasures. I working on YouTube channel and my dreams come true. I'm working on YouTube channel and my dreams come true. Ooh.
Co ja wam mogę powiedzieć? Zaparkowaliśmy przy samej drodze. No i przy tej samej drodze zobaczcie, jaki widok. Coś przepięknego. Rzeka Pstrągowa. Dzisiaj w ogóle znajdziemy takie miejsce, żeby wędkować. Korzystając z chwili, przejechaliśmy około trzystu kilometrów i teraz tak.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować. Czarek, Kinga, dziękuję wam z całego serca, że zechcieliście poświęcić swój wolny czas podczas urlopu i z takim dziadem jechać na północ Norwegii, spędzić fajnie czas, naprawdę jestem wam niesamowicie wdzięczny. Mimo że jeszcze wyprawa się nawet nie zaczęła na grubo, jeszcze nie dojechaliśmy nawet na miejsce, ale już wiem, że w tak doborowym towarzystwie będzie naprawdę super. Także bardzo wam dziękuję. A tam na szczytach gór widać jeszcze resztki śniegu. Zatrzymaliśmy się na szybkie zakupy w sklepie Kiwi i lecimy dalej. Tam jak fajnie, w tym takim leju widać kolejną górę bardzo mocno ośnieżoną. A tu po lewej, jakie przepiękne wodospady. No powiem wam, że trasa naprawdę, no jak z bajki, jak z jakiejś pocztówki tutaj wyglądają te wszystkie widoki. No, o, piękny łoś z drewna. No staram się wam pokazać jak najwięcej mogę, ale naprawdę coś cudownego. No i te ośnieżone góry, które widziałem z daleka, praktycznie jesteśmy, no, prawie na samej górze, można powiedzieć. Delikatnie się rozpadało, ale już widać, że niebo się przyjaśnia. Także żeby wyschło tylko, bo potem Kinga z Czarkiem jak będą namiot rozkładać, żeby podłoże było w miarę suche. A jakby padało, to ja już mówiłem Kindze i Czarkowi, że śpią u mnie w Ducato, a ja się prześpię u nich na siedzeniach, czy złożymy siedzenia w Mitsubishi i będzie tam kawałek <laughs> płaskiego miejsca. No Druciak, też wypadałoby podziękować Kindze i Czarkowi, no bo byłeś ze mną we Włoszech, w Sardynii, ale na północy Norwegii, w takiej części, gdzie jeszcze, no nawet nie przypuszczałeś, że będziesz. A będziesz, także podziękuj. Łocie panie, jeżeli tyle śniegu jest w lipcu, to pytanie, czy on do końca w ogóle stopnieje. Jakie piękne polodowcowe jezioro, ekstra. No i ten widoczek, widzowie. I jeszcze taki widoczek. Okej, na chwilę się zatrzymaliśmy, poczekam aż turbina ostygnie. Tak, trzeba kwajeczek i zaraz dalej w drogę. I zobaczcie, stanęliśmy na parkingu. No i taki widok, ja dziękuję. Super, i chłodnie jest tutaj w górach. Ale ładnie. I skręciliśmy w prawo, bo naszym celem podróży jest miejscowość o nazwie Geiranger. Jeszcze wam nie mówiłem, miała to być niespodzianka, także Geiranger. czterysta kilometrów na północny zachód od miejscowości Skarnes. No i widoki są takie, żebym wam nagrywał tutaj non-stop.
I tu zobaczcie, nie ma barierek, także w nocy, czy jak ślisko by ktoś ten, no to leci do jeziora. Ale powiem wam, że nie przypuszczałem, że w to lato, że w to lato zobaczę śnieg. Ja cię kręcę, jak ta góra wygląda. Zobaczcie sami. Jaka majestatyczna, piękna. Ło, super. No i dojechaliśmy pod same góry. No i zobaczcie, jakie miejsca na vanlife tutaj ludzie mają, darmowe. Coś pięknego. Ale my jedziemy w inne miejsce, w totalnie inne. E, chcemy przy jeziorze, żeby sobie z Czarkiem i z Kingą połowić pstrągi. Ależ to jest piękna trasa. Nagrywam wam co mogę, zobaczcie sami. E, wodospady, e, te roztopowe, pośniegowe. I po jednej stronie rzeczka, po, po drugiej <laughs> śnieg. Mały wodospadzik. I ogrom przyrody, super. Jak tak sobie jedziemy, to co jakiś czas są takie drewniane budki. I zastanawiam się, co to może być w takiej budce. Zamykana, mm, co tam mogą ludzie trzymać? O kurde, akurat włączyłem kamerę i mówię... Czarek z Kingą mi mówili, Janek, jak będziemy jechać, to nie będziesz chciał kamery wyłączać. I naprawdę, ja bym chciał tyle wam pokazać, bo no kamera w ogóle nie oddaje w najmniejszym stopniu tego, jak to jest przepięknie. No po prostu nie mam pytań, nie mam pytań, zobaczcie, jak to wygląda. Te strumienie. O, Czarek zaraz coś powie. Pięknie, pięknie, pięknie. Tak, Czarek właśnie powiedział, że to jest jedna z piękniejszych tras, właśnie fragmentów tych tras. No dobrze. Filmik będzie troszeczkę dłuższy, ale nie mogę się powstrzymać, żeby wam po prostu pokazać wszystko. No to jest... Jaki wodospad. I wąsko tutaj. Dwa kampery, no muszą uważać, żeby mi jakiś cholernik znowu nie ten lusterka nie rozwalił już doszczętnie. Ale pięknie. Ależ przepięknie, no widzowie. Napiszcie proszę w komentarzu, co sądzicie o tej trasie. No ja się wam staram pokazać po prostu jak najwięcej. Dobra, nic nie jedzie. Patrzcie, jaki wodospadzik. I widoki.
Dobrze, że się tak rozpogodziło, bo ujęcia są zdecydowanie ładniejsze. Zdecydowanie. No i to do śniegu. <laughs> Jakby ktoś jakąś, nie wiem, wodę czy coś chciał schłodzić, to proszę uprzejmie. Ale dużo tego śniegu jeszcze. I z każdym spadkiem o sto metrów w dół robi się zdecydowanie cieplej. O, tu punkt widokowy. Nie wiem, czy Czarek nie będzie chciał się zatrzymać. Nie. Dobra, tutaj nie, czyli jeszcze w ładniejszych miejscach się zatrzymamy. Też kamper przyjechał z Niemiec. Kamper z Niemiec. Ale to jest ogrom. Ogrom gór nieprawdopodobny. Oczywiście mam świadomość, że dużo widzów powie, że teraz nieodpowiedzialnie, że nagrywam i tak dalej, i tak dalej. No ale robię to tylko i wyłącznie ze względu na was, nie na siebie, bo ja to przeżywam teraz jak jadę. No a chciałbym, żebyście poczuli chociaż moment tego, co teraz przeżywam tutaj. I sobie wyobrażam moich widzów z różnych zakątków Europy, jak siedzą sobie z dzieciakami teraz przed telewizorem, jedzą dobrą kolację i oglądają sobie Janka Żyj z Pasji. Także super. Dobra. O, tu będzie hardkorowy zakręt, że puścimy kamperka. A skąd kamperek? Kamperek, a norweski. Dzień dobry Państwu. <laughs> Zawija o sto osiemdziesiąt stopni. Jedziemy na skałę, a co? <laughs> Dobra. Teraz patrzcie sobie tak. Kolejny wodospadzik. No i te widoki. O, tu więcej trawy. Pięknie. O, dobrze, druciakowi trochę spalanie zmalało. <laughs> No tak mówię, zatankowałem na full przed przyjazdem do Norwegii. I tutaj mamy czterysta kilometrów, a niby tysiąc przejeżdża na baku na tych dziewięćdziesięciu litrach, mniej więcej. No ale widzę, że zasięg wzrósł, także też spoko. Dobra, wiecie co? E, tutaj przyhamuję trochę. E, puszczę motocyklistów.
Aha, dobra, nie chcą, nie chcą wyprzedzać, także trudno. Może za zakrętem, bo tutaj się bali, czy co? Piękny zakręt. Znowu sto osiemdziesiąt. I ciśnienie fajnie skacze. Dobra, jedźcie sobie. Jedna L K i druga L-czka. Dobrze, dobrze. Też fajnie na motocyklach. Ale wcześniej tutaj no padało i ta droga była mokra. No i wtedy wiecie, o co chodzi. Dobra, Czarek techniczny też ich puścił i super. I patrzcie, jaki widok, jak wysoko. Właśnie rozmawiałem z Kingą i z Czarkiem, że jak wjeżdżałem w ogóle w góry na tą wyprawę, to miałem ten moment, który miałem, no ile to już będzie, prawie trzy lata. A nawet trzy lata, bo chyba w dwudziestym pierwszym byłem pierwszy raz w Szwecji i pamiętam, że wzruszyłem się, że mi łza pociekła po policzku, jak przeżywałem te niesamowite widoki. I teraz może nie było wzruszenia takiego, ale radość wewnątrz organizmu, takie można porównać to do motylków, jak się zakochujecie. Ktoś, kto się zakochiwał wiele razy, czuł te motyle w brzuchu, tak? To ja dosłownie może tak nie w brzuchu, ale tak w klatce piersiowej czułem, czułem takie, do taki ucisk emocji, można powiedzieć. I daw-, dawno, dawno nic mi nie, nie sprawiło takiej radości, jak właśnie ta wyprawa. Tu w ogóle patrzcie, jak fajnie Norwedzy przemyśleli, że zatoczki robią w takich miejscach najładniejszych, tak jak tutaj. Proszę bardzo, wodospad. Ekstra. No. Coś pięknego. Mercedes Vito. Tam domki. W ogóle jak ci ludzie, e, co oni robili tutaj kiedyś? Czy mieszkali? Czy zrobili je na wakacje? Czy to były po prostu schroniska dla wędrowców, żeby mogli mieć schronienie przed deszczem, przespać się? Też mnie ciekawi. Jak ktoś wie, po co są takie domki w górach, to napiszcie, ale wydaje mi się właśnie, że to są schronienia dla, dla podróżnych. Dobra, chyba najładniejszy fragment uchwyciłem i mam nadzieję, że wam się podobało. W górach trochę popadało, ale już zjechaliśmy i przepiękne słońce wyszło. Tak zjeżdżamy od dobrych piętnastu minut i sobie wyobrażam później, jak będziemy <laughs> wracać tą trasą, normalnie potem tu podjechać, no będzie fajnie. Kolejny postój.
Coś pięknego, coś pięknego. Z Niemiec ludzie, ze Szwecji, z Norwegii. Idziemy zobaczyć, jak tutaj wygląda punkt widokowy. Widzę jakieś barierki. I patrzcie na to. Wezmę zabezpieczenie na ręku. Wow. No wysoko, fajnie. Co na to powiecie? I druciak, jak się <laughs> prezentuje. Low gear, niski bieg. Tutaj dziesięć procent będzie zjazd, podjazd później. Idę na dół pokazać wam też coś ładnego. I tutaj zobaczcie. Przed chwilą mi Kinga zdjęcie zrobiła, zaraz je gdzieś tu wstawię. No widok, <laughs> co ja wam będę mówił, zobaczcie. A teraz tutaj wejdę na te skały i zobaczymy. No tak, no tak, barierek brak i dziękuję bardzo. <laughs> No coś, coś niesamowitego. Dobra, pokażę wam, ale ci, którzy mają lęk wysokości, to proszę teraz nie oglądać. Bo tu można, nie powiem co zrobić. Jest niby barierka, ale no zobaczcie na ten, na ten wodospad. Coś niesamowitego. Już dojechaliśmy do tego Geiranger i teraz nad tym jeziorem gdzieś tutaj Kinga wynalazła fajne miejsce na nocleg. Dojechaliśmy do takiego mikroportu nad tym jeziorkiem. No miejscówka bardzo fajna. Eee, no i nie wiem, co teraz będzie, zobaczymy. Ale spójrzcie na, no można powiedzieć zachód słońca, bo tutaj zaraz za górą się schowa, ale jeszcze do zachodu dwie godziny. Patrzcie, kamper z Polski, no kto by pomyślał. I dobra, jednak, jednak dzisiaj wracamy tą samą drogą, z tego względu, że jutro le- lecimy na lodowiec Loen, czy jakoś tak? A na dole tam przy Geirangerze nie było w ogóle fajnych miejsc na, na vanlife. Okej, jeszcze jakoś by, bym dał radę, ale na namiot nie było, także lecimy dalej. I moi drodzy, dojechaliśmy w takim miejscu, spędzę noc. No to się w pale nie mieści. Jest sporo kamperów, zaraz wam pokażę, ale muszę poczekać tym razem trzy minuty, bo zobaczcie, zasięg zrobił się dwieście pięćdziesiąt kilometrów na czterdziestu pięciu litrach paliwa. Jest połowa baku, także jazda pod górę, no strasznie duże spalanie. I zobaczcie, jakie miejsce. Same kampery. Kinga z Czarkiem już tam rozkładają namiot, zaraz im pomogę. I rano otwieram drzwi i mam taki widok. Najpiękniejszy widok kiedykolwiek po otwarciu drzwi z druciaka, a później taki.
No i moi drodzy, jutro z samego rana wytarzam się w śniegu, pomorsuję. Pokażę wam, jak czysta jest ta woda z lodowca. Teraz rozpalamy sobie grilla i później zrobimy jakieś te kiełbachy, nie kiełbachy i może powędkujemy dzisiaj wieczorem. No ale zobaczcie, jaki to jest klimat, jak po prostu nie wierzę, ekstra. Dobra, grill rozpalony, wszystko przygotowane, także teraz biorę wędkę i może złapię łososia albo pstrąga. Moi drodzy, wędka przygotowana, idę rzucać. Ja nie chcę wam nic mówić, widzowie, ale coś takiego dla mnie to jest spełnienie moich najskrytszych marzeń. I co fajniejsze, w tym jeziorze można łapać za darmo. Woda, istny kryształ. Wziąłem blaszkę taką pstrągową i zobaczymy. No dobrze, kochani, takim widokiem dziękuję za dotrwanie do końca tego odcinka. Spełniłem moje największe marzenie, czyli vanlife w miejscu totalnie innym niż zawsze. Jestem przeszczęśliwy. Dzięki Czarek Kinga za pokazanie tego super miejsca. Nie przedłużam. Żegnam się z wami takim widokiem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ta wyprawa będzie dwu-trzydniowa, także spodziewajcie się jeszcze takich miejsc. Na razie.
Beneath the waves where secrets lie, diving down into the depths we'll fly, chasing treasures lost in the deep blue sea.